Cieszę się, że mogę po raz kolejny przywitać się z Państwem i zaprosić na spotkanie w Kręgu Biblii. Jest dzisiaj ze mną Dariusz i Jarosław. Witam Was serdecznie. Tematem dzisiejszego rozważania są słowa zapisane w pierwszym liście Jana, w drugim rozdziale, 15 wersecie, gdzie Jan mówi: nie miłujcie świata. W związku z tym mam takie pytanie. Dlaczego Jan mówi, żeby nie miłować świata? Przecież świat, który oglądamy, na który patrzymy, przyroda, to jest tak piękne, tak cudowne. Pan Bóg to tak wspaniale stworzył, ukształtował. <laughs> Dlaczego mamy tego nie miłować? <laughs> Co Bóg mówi o pięknie i wartości tego świata łącznie z człowiekiem? Co jedynie jest wieczne i trwałe?
Będziemy dzisiaj na pewno mogli się zastanowić nad tym, co znaczy nie miłować tego świata w dalszej części. Ja może zacznę tym, że no rzeczywiście to Bóg stworzył nasz świat, to Bóg stworzył człowieka i wszystko, co na nim jest. I Słowo Boże mówi, że Bóg stworzył na mieszkanie naszą ziemię. <coughs> Przepraszam. I wszystko, co stworzył Bóg na początku, Słowo Boże mówi, że było bardzo dobre. Natomiast w pewnym momencie człowiek upadł, człowiek zgrzeszył i od tego momentu w świecie zaczęły się dziać problemy. Świat zaczął, można powiedzieć, nie funkcjonować tak, jak Bóg go urządził na początku. Grzech to spowodował, grzech, który się wkradnął, grzech, który przyjął człowiek do siebie, spowodował te fatalne następstwa i ten upadek nie tylko człowieka, ale i naszego świata również. I Słowo Boże mówi w Księdze Izajasza w 40 rozdziale tak. Głos mówi zwiastuj i rzekłem, co mam zwiastować? To wszelkie ciało jest trawą, a cały jego wdzięk jak kwiat polny. Trawa usycha, kwiat więdnie, gdy wiatr Pana powieje nań, zaprawdę ludzie są trawą. Trawa usycha, kwiat więdnie, ale słowo Boga naszego trwa na wieki. Słowo Boże mówi, że niestety, i to na innych miejscach również wskazuje, że nie tylko świat zostanie zniszczony, przeminie. Jezus na innym miejscu powiedział, niebo i ziemia przeminą, ale słowo moje trwa na wieki. Człowiek tu jest również przyrównany do trawy, do kwiatu. Dziś jesteś, jutro cię może nie być. To spowodowało, jak powiedziałem, grzech, następstwa grzechu. I dzisiaj jesteśmy tego świadkami i doświadczamy i oglądamy, że człowiek dzisiaj jest, a jutro rzeczywiście go może nie być. Dzisiaj jesteś, jutro cię może nie być. Natomiast dlatego Człowiek powinien skierować się, dlatego że chce żyć wiecznie i chce właściwie funkcjonować, powinien się skoncentrować i skupić na słowach Jezusa Chrystusa, na Jego przesłaniu, które są ponadczasowe, które są wieczne i wtedy człowiek również, gdy skieruje się na to słowo, skupi się na Bogu, może osiągnąć również wieczność. Nie być tylko tą uschłą trawą, która dziś jest, a jutro może nie być.
Tak, dziękuję Ci właśnie, bo <laughs> to jest, świat jest niesamowicie piękny, tak cudowny, ale jednak przemijający. Tak jak powiedziałeś, człowiek jest jak trawa, który bardzo szybko odchodzi, bardzo szybko usycha. I diabeł, on właściwie chce, aby człowiek nie został zbawiony. On zastawia na człowieka różne pułapki, różne przeszkody, kłody rzuca mu pod nogi. <laughs> Jarku, chciałbym Ciebie zapytać, jakie to są właśnie pułapki, które diabeł próbuje zastawiać na człowieka, którymi próbuje zniszczyć człowieka? Na co jesteśmy narażeni?
No, odpowiem tak. Rzeczywiście, jak tutaj Darek mówił, świat, to co akurat Bóg stworzył na samym początku, było piękne i idealne. Ale grzech spowodował, że ten świat został skażony. I szatan, wykorzystując to piękno tego świata, ale jednak skażone grzechem, wykorzystuje do tego, by zastawić pułapki na człowieka, by człowiek podążył za swoimi pożądliwościami, a w ten sposób odwrócił i odsunął się od Boga. W pierwszym liście Jana, w drugim rozdziale, i tutaj odczytałeś część wersetu, ja może przeczytam jeszcze raz od 15. Apostoł Jan mówi coś takiego. Nie miłujcie świata, ani tych rzeczy, które są na świecie. Jeśli kto miłuje świat, nie ma w nim miłości Ojca. Bo wszystko, co jest na świecie, pożądliwość ciała i pożądliwość oczu i pycha życia, nie jest z Ojca, ale ze świata. I świat przemija wraz z pożądliwością swoją, ale kto pełni wolę Bożą, trwa na wieki. I tutaj Jan mówi, że są tak jakby trzy aspekty, dotyczące tego świata i umiłowania tego świata, którym jeżeli ulegniemy, to będzie nas to oddzielać od Ojca. Bo On tu mówi, to nie jest z Ojca, to jest tutaj ze świata. I mówi o pożądliwości ciała, o pożądliwości oczu i o pysze, wzbudzaniu się w pychę. Pożądliwość ciała, czyli uleganie swoim własnym, nie powiem potrzebom, ale tak jakby zachciankom. Tu nie chodzi o to, by zaspokajać nasze potrzeby, które mamy. Chodzi o jedzenie i picie. Chociaż w tym też, jeżeli nie mamy umiaru, to możemy zgrzeszyć. Tu chodzi o to, by ulegać naszym zachciankom. Nie zastanawiając się nad tym, czy to jest dobre, czy złe. Nie zastanawiając się nad tym, czy to się Bogu podoba, czy nie, ale patrząc, ja tego chcę. Takie podejście jest ze świata, a nie z Boga. Druga rzecz. Pożądliwość oczu. Nie wszystko to, co na pierwszy rzut oka wydaje mi się piękne, musi być dobre. Gdy patrzymy na pewne rzeczy, to możemy ulec naszym pożądliwościom, o którym już mówiłem. I trzecia rzecz, pycha życia. Pokładanie nadziei i budowanie przede wszystkim na sobie. Już pierwsi ludzie, o których czytamy w Księdze Rodzaju, chodzi mi o Adama i Ewę, właśnie nie ustrzegli się tym trzem pułapkom szatana. Bo gdy zobaczyli owoc, zobaczyli. Ulegli swoim zachciankom, chcieli spróbować, bo ładnie wyglądał, jak smakuje. W tym momencie, gdy go zerwali i spróbowali, złamali Boży zakaz. Ale była jeszcze trzecia rzecz, która ich do tego podsunęła. Usłyszeli, gdy zjecie, staniecie się równi Bogu. Pycha. Te trzy rzeczy, pożądliwość oczu, pożądliwość ciała, bo były dobre prawdopodobnie, tak wyglądały, i chęć stania się równym Bogu spowodowało, że oni zgrzeszyli. I w podobnych sytuacjach my teraz się znajdujemy w naszym codziennym życiu. Jesteśmy otoczeni tyloma bodźcami, które pobudzają nasze pożądliwości, a nie gaszą. Jesteśmy otoczeni tyloma bodźcami, które wzbudzają w nas chęć ulegnięcia i stania się kimś lepszym, większym, bardziej przez ludzi docenianym, pycha. To wszystko wokół nas jest.
I my musimy się z tym zmagać. My nie mamy, tak jak Jan powiedział, skupiać się na tym. Co więcej, umiłować tego. Bo gdy to zrobimy, to nie będzie w nas miłości Ojca. Nie będziemy w tym momencie tymi, którzy mogą się nazywać dziećmi Bożymi. Bo jeżeli tu pokładamy nadzieję i ufność, to nie pokładamy w Bogu.
Tak właśnie i to Jan ma na myśli, żeby człowiek nie miłował świata grzechu, tego, co jest złe, co się Panu Bogu nie podoba na tym świecie. To właśnie Jan mówi, mówiąc o miłości tego świata. <clears throat> Pan Jezus, gdy tutaj przebywał na ziemi, On <laughs> był tak jak my, jak człowiek, był człowiekiem. I tak samo był narażony na różne pokusy diabelskie, na pułapki, które próbował zastawiać. Ale Pan Jezus nie zgrzeszył. Pan Jezus się nie poddał. Szatan go nie przyłapał na niczym. W jaki sposób Pan Jezus się opierał szatanowi, <laughs> że nie zgrzeszył?
Przede wszystkim patrząc na życie Jezusa Chrystusa, jest to dla nas największy przykład, jak mamy żyć, postępować, by nie ulec pokusom, nie ulec żądzom grzechu. Bo tak jak Jarek tu powiedział, nie milujcie świata to są właśnie te pokusy, pożądliwości, które świat ze sobą niesie. Szatan szczególnie atakuje właśnie ludzi wierzących, bo wie, że tych, którzy są jego, nie musi już tak o nich walczyć, ale chodzi jak lew ryczący, by porwać kogoś, by pociągnąć do siebie jeszcze, by człowieka wciągnąć do grzechu, do tego, by gdy wciąga grzech, to tak naprawdę człowiek staje się zniewolony, zniszczony i poraniony wewnętrznie i często również zewnętrznie. Dlatego przykładem dla nas jest niewątpliwie Jezus Chrystus, który mamy jego wspaniałe przykłady opierania się i zwalczania pokus. Jeden z takich szczególnych chwil, gdy Jezus Chrystus był na poście przez 40 dni i nocy na pustyni. I tam mamy fragment, gdzie szatan go zaatakował. Przybył, by skusić go, by zrobić coś, by Jezusa Chrystusa skłonić do jakiegoś upadku grzechu. I Jezus Chrystus tam w fragmentach, gdy szatan mu ofiarował czy bogactwa, czy pokłon jeden, <laughs> zawsze tam kierował się na Boga, na Słowo Boże i potrafił odeprzeć ataki szatańskie. I gdy po raz kolejny szatan zaatakował, Jezus Chrystus, gdy znów obronił się Słowem Bożym, to widzimy, że szatan odstąpił od niego i przystąpili aniołowie i służyli mu. Ale na innych miejscach również mamy przykład, że Jezus Chrystus często spędzał dnie na pomocy człowiekowi, na służeniu mu, a w nocy mamy fragmenty, gdy chodził na ustronne miejsca. Na górę wychodził i tam niemal całą noc często Jezus Chrystus się modlił i prosił Pana Boga i miał z Nim łączność. To jest przykład dla nas, jeśli chcemy się oprzeć atakom szatańskim, bo one będą atakować nas z każdej strony. Czy szatan zna często słabości i poznaje słabości człowieka, co jest twoją słabą stroną, będzie chciał to wykorzystać. I musimy, patrząc na Jezusa Chrystusa, sprawcę i dokończyciela wiary, by tak jak Jezus Chrystus mieć społeczność z Bogiem na modlitwie, na bliskiej łączności, na poznawaniu Słowa Bożego, na czytaniu Jego, poznawaniu prawd Jego, na mocy Jego, by odeprzeć ataki szatańskie, by być blisko Boga. Jeśli jesteś blisko Boga, szatan nie ma do ciebie dostępu. Jeśli odsuwasz się, to szatan już czeka tylko na ten moment. Szatan jest bardzo chytry i my to możemy również na swoich doświadczeniach powiedzieć. Czasami bywa tak, że my czujemy się mocni, spełnieni, że zrobiliśmy coś dobrego, a przychodzi moment, że szatan tylko czeka, aż wymęczyć nasz organizm czasami i później podaje różne pokusy. Możemy mówić wiele rzeczy takich, które rzeczywiście ataki szatańskie potrafią być tak sprytne, dlatego my tym bardziej musimy na to zważać. Tam bardziej musimy być blisko z Bogiem, bo inaczej człowiek bardzo łatwo może ulec tym pokusom i pożądliwościom.
Tak, sami jesteśmy bezradni, sami nie jesteśmy w stanie się oprzeć szatanowi, ale z Bożą pomocą możemy to osiągnąć i osiągniemy to, jeżeli zaufamy Bogu, jeżeli będziemy wierni Bogu. Bo to, co powiedziałeś o Panu Jezusie, Pan Jezus doskonale znał Słowo Boże. Wiedział, jak dać opór szatanowi. I przede wszystkim miał moc od Boga. To, co powiedziałeś, że spędzał całe noce na modlitwie, prosząc Ojca, aby mu dał siłę, aby mu dał moc. I potrafił dać odpór szatanowi. Ale apostoł Paweł daje jeszcze pewne rady, jak się właśnie tym pokusom oprzeć, jak odeprzeć te ataki szatana. O czym mówi apostoł Paweł?
Tutaj prawdopodobnie chodzi ci o drugi list Pawła do Koryntian i 6 rozdział. Apostoł Paweł mówi tutaj o jednej sytuacji, by żyjąc tutaj na tej ziemi, bo jesteśmy tutaj, my nie żyjemy na bezludnej wyspie. Żyjemy wśród ludzi, którzy może Boga znają, może nie, ale w wielu sytuacjach nie kroczą Bożymi wytycznymi, nie kroczą tą drogą, która ma prowadzić do zbawienia. I Paweł tutaj daje nam takie zalecenie, może nawet stanowcze wezwanie, by w naszym codziennym życiu i w tym dążeniu do zbawienia nie łączyć się z tymi ludźmi niewierzącymi. W sensie, by wspólnie razem nie budować czegoś trwałego. Ja może przeczytam te wersety od 14. Nie chodźcie w obcym jarzmie z niewiernymi, bo co ma wspólnego sprawiedliwość z nieprawością? Albo jakaż społeczność między światłością a ciemnością? Albo jaka zgoda między Chrystusem a Belialem? Albo co zadział ma wierzący z niewierzącym? Jakiż układ między świątynią Bożą a bałwanami? Myśmy bowiem świątynią Boga żywego, jak powiedział Bóg. Zamieszkam w nich i będę się przechadzał pośród nich. I będę Bogiem ich, a oni będą ludem moim. Dlatego wyjdźcie spośród nich i odłączcie się, mówi Pan. I nieczystego się nie dotykajcie, a ja przyjmę was. I będę wam ojcem, a wy będziecie mi synami i córkami, mówi Pan Wszechmogący. I tutaj nie chodzi może właśnie o to, byśmy my faktycznie w tej chwili poszli na jakieś odosobnienie, zamieszkali na jakiejś pustelni, odłączyli się w ogóle od ludzi i już w samotności wiedli życie. Nie. Tu chodzi raczej o to, by w tym, co czynimy, by w podejmowaniu decyzji nie kierować się wytycznymi świata, ale wytycznymi Słowa Bożego. W innym przypadku też chodzi tutaj o to, by unikać miejsc, sytuacji i ludzi, którzy będą skłaniać nas ku czemuś złemu, a nie dobremu. By unikać miejsc, sytuacji i ludzi, które to będą wzbudzały w nas pożądliwości i będą powodowały, że możemy im ulec.
Lepiej jest czasami odwrócić się i uciec, niż iść świadomie z premedytacją tam, gdzie wiemy, że będziemy kuszeni. I myślę, że to miał Paweł na myśli, by w podejmowaniu decyzji i w kierowaniu się w naszym życiu iść drogą i wytycznymi Bożymi, a nie tego świata. I budować na Bogu, a nie na tym, co świat. Dlatego mamy się od tego nawet czasami odciąć i będzie to spowodowało to, że będziemy tak jakby czasami z boku. Że będziemy czasami tak jakby dla ludzi zdziwieniem, czymś jakby egzotycznym. Ale pojawia się tutaj pytanie, co my chcemy osiągnąć? Czy my chcemy żyć wiecznie? Wtedy, kiedy przyjdzie tutaj Pan po raz drugi, chcemy być zabrani i na zawsze już z Nim być? Czy chcemy zostać tutaj na ziemi i zginiemy? Bo jak już wcześniej mówiłem, Jan powiedział, jeżeli umiłujesz ten świat, to już nie miłujesz Boga. Ale jeżeli umiłujesz Boga, to tak naprawdę niewiele będziesz miał wspólnego z tym, czym się kieruje świat i z tą drogą, którą kroczy wielu ludzi.
Tak, dziękuję wam bardzo. Świat został pięknie stworzony przez Pana Boga. To człowiek zbuntował się przeciwko Bogu, zniszczył to, co było piękne, co było wspaniałe, cudowne. I Pan Bóg powiedział, że ten świat przeminie. Przeminie z tą pożądliwością, która jest na świecie. I jeżeli my zaufamy Panu Bogu, jeżeli my oprzemy się pokusom diabelskim, jeżeli będziemy wierni Panu Bogu, to gdy przyjdzie Pan Jezus, zabierze nas do domu Ojca. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i życzę Wam, kochani słuchacze, tego wszystkiego. Zapraszam na kolejne spotkanie.